Dzień dobry, ziomeczki! Z tej strony Ender PlayGames, a to jest nowa seria Minecrafta na modach. Yy, już któryś raz próbuję to nagrać, bo zawsze mi coś nie wychodzi. Mam nadzieję, że tym razem mi się w końcu uda. Dobra. Więc teraz tak. Czemu mnie nie było tyle? Czemu tyle nie nagrywałem? Po pierwsze, nie miałem z czego. Po drugie, no, brakowało mi chęci do tego. Bo zawsze jak chciałem coś tak nagrać, to sobie tak myślę, czy w ogóle ktokolwiek to ogląda, czy w ogóle jest sens to nagrywać. No i tak jakoś się to ciągnęło przez tam ileś miesięcy. I dobra, będziemy nagrywać z Minecrafta. Na razie, co do paczki. Na razie będziemy nagrywać na Penguin Packu trójce, który troszeczkę ja zmieniłem. Sam, tak, tak. Ponieważ umiem się bawić z modami, tak, tak. Umiem grać w Wiedźmina, w G T A pięć, w Five Nights at Freddy's, w sześćdziesiąt sekund. Nie no, dobra. Ja wszystko umiem. Tak samo umiem, um, posiadając cały diaksowy set, umrzeć e, przez gościa, który ma drewniany mieczyk. Dobra. Więc tak. Paczka, na której będziemy y, nagrywać, jest w fazie produkcji. Jeszcze jej nie ukończyłem, dlatego na razie będziemy używać tego, co jest. Czyli najlepszego Penguin Packa, jakiego pamiętam z dzieciństwa, ponieważ jest bardzo fajny. I zrobimy tutaj swój pierwszy domek. Dobra. Skrzynka. Jest. Tu będziemy mieli crafting site. Hmm. Musimy przerobić drewienko na deseczki. Ach. Z moim skinem Leopolda. Ale ja będę grać na poważnie, nie tak jak Leopold. Znaczy, że Leopold grał na poważnie. Nieważne. Ci, co nie oglądają Archiego, nie wiedzą, o co chodzi. O, crafting site. Dobra, teraz drzwi. Musimy zrobić drzwi. W następnym odcinku poszukamy sobie miejsca na bazę, bo to jest bardzo przydatne. To jest takie o tylko, aby przetrwać tą pierwszą noc, która na pewno będzie ciężka, bardzo ciężka.
Dobra. Zapomniałem, jak się nagrywa. Dlatego mm, nawet nie będzie intra w tym odcinku, bo mi się nie chce robić specjalnie nowego intra. Och. Jeszcze to całe programowanie, to wszystko. Nie mam po prostu czasu, żeby nagrywać. Bo tu szkoła, już szósta klasa. Nie no, szkoła wszędzie ciągle mnie męczy. Zajęcia dodatkowe. No i po prostu nie nagrywałem. I jeszcze się wziąłem niepotrzebnie za programowanie gier w R P G Makerze. Polecam. Demonikers. Fajny gościu. Fajnie nagrywa. Ma więcej subów niż ja. Niestety. Dobra, zasady serii. Pod tym filmem, jeśli dobijecie przynajmniej jedną łapkę albo więcej, to wtedy od razu wchodzi następny. Ale żeby wyszedł jeszcze następny, to pod poprzednim musicie wbić o jedną łapkę więcej niż żeby jeszcze poprzedni. Nie no, jak ja to wytłumaczyłem. Dobra, nieważne. Nie mamy jedzonka. Kroko, koko, krokodyl. Krokodyl! Eee. Nie, dobra, nie będę się bił z krokodylem, bo jeśli umrę w pierwszym odcinku... Yy, dzień dobry. Jestem pokojowo nastawiony. Krokodyl dwadzieścia pięć H P. To daje yy, yy, ten, no. dwadzieścia pięć H P daje dwanaście i pół serduszka? Tak, dwanaście i pół serduszka. Kaczka! Z kaczki nie wypada mięsko. Nie można zrobić pieczonej kaczki, żal. Dobra, trzeba się dostać jakoś. Myślałem, że to jest bubr, a to jest żółwu. Żółwił. Żółwu. Żółw. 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 Tak. Oj, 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 dobra. I takie małe dla was pytanka. Yy, jeśli chcecie serię z jakiejś gry, jakiś let's play, na przykład na P S cztery albo nie wiem na czym, to spoko, piszecie w komentarzach i ja zaraz tutaj umrę. Yy, mam nadzieję, że ten krokodyl mi nic nie zrobi. Nie zrobił. Dobra. Mięsko. Musimy zrobić piecyk.
Dobra, piecyk jest. Może w końcu uda mi się nagrać ten odcinek, bo już tyle razy próbuję, że to jest niezliczonej ilości. Dobra. Pójdziemy pokopać, żeby zdobyć emeraldowe rzeczy. Tak, na Penguin Packu nie ma emeraldowych rzeczy, ale ja sobie zmodowałem Penguin Packa, żeby był lepszy po prostu, żeby mi się tak szybko już nie nudził. I znalazłem cave'a, po cholerę mi on jest. I tak do niego nie będę wchodził, bo zginę. No to ja zrobię cięcie, poszukam jakichś surowców i... Nie! Nie, chyba nie zrobię tego cięcia, bo, bo umarłem w pierwszym odcinku, a mów, przysiągłem sobie, że nie umrę. Co można zrobić ze słonecznikiem? Nasiona słonecznika. Mogę to zjeść? Kurde, nie mam, mam pełny głód. O, Minecraft, Minecraft, Minecraft. Mm. Moje itki. Ech. Ech. Pytanie, czy jak ja tam skoczę, to czy ja tam przeżyję? Raz kozi śmierć. O, dobra. No to nagrywamy dalej. Wungiel. Ym. Jeśli ja tutaj zginę, to to będzie bardzo źle. Chociaż i tak nie mam co się martwić, jak zginę, i tak mam słabe itki. Skoro na, jeśli nasiona słonecznika można jeść, to mamy bardzo łatwy dostęp do pokarmu. Bo pewnie będzie to mało głodu. Czy to, to, to są diaksy? Co, co ja widzę? Nie, to nie są diaksy. Fuck, fuck, jak mnie przestraszyłeś! Nie wiesz, że tak się nie robi? Nie wiesz? Nie wiesz? Jeśli nie wiesz, to radzę ci się w miarę szybko nauczyć, bo zaraz... O, o, kolejny dead. No ja, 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 ja jestem mistrzem, jeśli chodzi o umieranie. Myślę, że jeszcze gdzieś tak dwie minutki nagramy i będzie koniec odcinka. Czemu cię nie mogę uderzyć? Czy to jest duch Mojangu, czy co, że cię nie mogę uderzyć? Nie wiem.
Poprzedni sezon, kiedy jeszcze miałem inny nick na YouTube, zakończył się tym, że wgrałem se moda na Pokemony. Tego starego. O o. O o. Tego starego moda na Pokemony i miałem za głośno Minecrafta i mnie nie było słychać. Teraz postaram się jak najbardziej podgłośnić dźwięk, żeby było mnie jak najlepiej słychać. Okej, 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 okej. To nie jest creative, nie skopiuję bloka. Mm. Ale szybko, szybko. Muszę sobie zbudować bazę, zanim się zrespią wilkołaki i, i inne gówna. Szybko, szybko. Ciemno jak pupie, nie powiem gdzie. Powinienem już kończyć ten odcinek, więc oto tutaj, w tej dziurze. Do zobaczenia! Na razie i bye bye.